Witam serdecznie, tutaj SzalonaZuzia i dzisiaj będzie trochę inaczej, bo będę odpowiadała na tag, który zapoczątkował Mati z kanału Żyj tak jak chcesz. I jest to oczywiście tag zespół, który zmienił moje życie, a będę mówiła, chyba nie trudno się domyślić, o Marsach. Historia poznania zespołu. Marsów znalazłam na YouTubie w grudniu dwa tysiące dziesiątego roku. Zakochałam się od razu, a w zasadzie od pierwszych dziesięciu sekund The Kill. Wcześniej w moim życiu nie działo się nic nadzwyczajnego, sama nuda, a kiedy Marsi się pojawili, wszystko wywróciło się do góry nogami. Zaczęłam ich fanatycznie słuchać, wszystko jakby miało inny wymiar. Udzielałam się jako Echelon, robiliśmy różne akcje i to wszystko dawało siłę, żeby, żeby żyć. Najważniejsze piosenki. Dla mnie piosenka The Kill jest czymś wyjątkowym. To nawet nie jest piosenka, to jest coś, od czego wszystko się zaczęło.
What if I wanted to break the rest of my life? You're killing me, killing me. Can't break me down.
Jeśli chodzi o inne utwory, to ja mam straszną schizę przed mówieniem, że coś jest bardziej, bo wtedy mówię, że coś jest mniej bardziej. A to nie jest prawda. Każda piosenka Marsów żyje własnym życiem, jest, ma swoją historię, jest zajebista. Najlepsze koncerty. Strasznie ciężkie zadanie, bo wszystko, co robią Marsi, jest najlepsze, ale jak już muszę coś wybrać, to M T V Unplugged dwa tysiące jedenaście,
Pray to your God, open your heart. Whatever you do, don't be afraid of the dark. Cover your eyes, devil inside. One night.
Mars trzysta w Nowym Jorku,
Hi. What's your name? Jasmine. Where are you from? Where do you live? You know what? I don't live anywhere either. So thanks for coming to the show. Did you have fun? Yeah, you had a good time? You guys are so cute. These are the next generation Echelon right here.
Neon Night w Łodzi. Najpiękniejsze momenty. Jak dałam Jaredowi batonik Marsa na Impact Festival, jak ustanowili rekord Guinnessa, jak wysłali Up in the Air w kosmos. <laughs> Za każdym razem, kiedy Jared robi na koncercie próby hitu In Altum.
Marzenia związane z zespołem. Marzenia. Żeby jeszcze raz w tym roku pojechać na koncert, żeby grali więcej razy w Polsce. W sumie to są Marsi, wszystko co by zrobili, mogą mnie nawet pobić i to by było marzenie. Za co jesteśmy im wdzięczni? Jestem wdzięczna Marsom za cztery małe cudeńka. Za każdy teledysk, za, za to, że są nadzwyczajni, że łamią bariery, że robią rzeczy, których nie każdy by zrobił, rzeczy, które nie są normalne. Oni są jakby nie z tej ziemi, a w zasadzie to są z Marsa. Za to, że dzięki nim jestem jaka jestem, za trzy lata Echelonu, za to, że żyję. No to jest chyba wszystko, także papatki, subskryb albo nie. Dobra, papa. Pa.
Don't be afraid of the dark.